Gdzie nie spojrzysz, pełno łomżyniaków, choć jak ich kochają ziemię swą. Zna ich Rzym, Warszawa, Paryż, Kraków i po kraju łomżyniacy są. Jeśli zdolny, uczony, to z Łomży, kompozytor ceniony, to z Łomży, zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Łomży, to z Łomży jak nic. Nie liczymy na cuda, my z Łomży, nie boimy się trudu, my z Łomży, bo my z Łomży, a Łomża jest perłą wśród gwiazd, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd.
Skąd wziął się pomysł na tak wspaniałą imprezę w Łomży?
To znaczy, no, pomysł zrodził się sam, bo setne urodziny Hanki Bielickiej to powód sam w sobie, byśmy o tym po prostu pamiętali. Co prawda Łomża pamięta o Hance Bielickiej naprawdę na co dzień. Mamy tu wiele śladów takich w Łomży, że Hankę Bielicką naprawdę szanujemy i cenimy, jesteśmy jej wdzięczni, bo był to taki nasz naprawdę ambasador. Więc setne urodziny były tylko takim szczególną okazją. Pamiętamy o Hance na co dzień.
A czy teraz co roku będzie organizowane takie wspólne śpiewanie, tańce się zaczęły, no taka impreza piknikowa wręcz prawie?
Szkoda, że Hanka Bielicka nie urodziła się w czerwcu na przykład, bo 9 czerwca byłoby nam łatwiej, bylibyśmy może bardziej dyspozycyjni, ale cieszymy się, że Hanka Bielicka się urodziła i będziemy na pewno pamiętać o niej co dzień, a nie wyobrażam sobie, żebyśmy 9 listopada każdego roku nie spotkali się przy ławeczce Hanki Bielickiej, ale także w innych miejscach w Łomży, gdzie są jej ślady, czy w auli imienia Hanki Bielickiej w drugim LO, czy przy rondach Hanki Bielickiej. Tych miejsc naprawdę jest w Łomży kilka.
Ale mimo tego, że to jest poniedziałek, czyli dzień roboczy, środek dnia, bo samo południe, tutaj frekwencja jest naprawdę duża. Może trzeba będzie poprosić, nie wiem, władze miasta na przyszły rok o przestawienie ławeczki na środek Starego Rynku.
Ja myślę, że niech ona sobie stoi tutaj, gdzie stoi, a jeżeli przyjdzie nas więcej, to będzie nas będzie tylko cieszyło, bo to będzie dowód na to, że faktycznie pamiętamy o Hance Bielickiej i o to generalnie chodzi. Przestawiać, ja nie wiem, no może kiedyś przyjdzie taka pora, jak wiem, że będzie przebudowany rynek, może kiedyś będzie przestawiona, ale nie z tej okazji. Spotykajmy się zawsze przy ławeczce Hanki Bielickiej.
To z Łomży, kompozytor ceniony to z Łomży, zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Łomży, to z Łomży jak nic. Nie liczymy na cuda my z Łomży, nie boimy się trudów my z Łomży, bo my z Łomży, a Łomża jest perłą wśród miast, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd.